Okej, szanowni państwo, tak więc przyjechałem już do Odolanowa, do miasta przemytów i gwałtów. Zaraz sprawdzimy, co się kryje w moim bagażniku, ponieważ możliwe, że nie do końca jestem tutaj taki samotny. Okej, otwieram bagażnik i drodzy państwo...
No, dojechaliśmy? To już Poznań?
To nie jest Poznań, to jest miasto przemytów i gwałtów, tak więc bierz ten szpadel i idź kopać dziurę.
Oh fuck.
Kopiesz sobie grób.
Oh my god.
Siema, broda!
Sprzęt jest wadliwy normalnie, stary. Ej ludzie, ten gość jest autostopowiczem.
Nosisz tych. Baby, baby.
Czuj moją energię u
Chciałbym jakieś karaczany, modliszki bądź mączniki tutaj pozyskać.
Tutaj mamy targ z takimi starociami.
Ramy do obrazów mnie nie interesują. O, jakiś antykwariat?
Jakiś.
hodowla gołębi.
To ty nawijasz serio? Przecież połowa tych książek jest po niemiecku.
Tu jest wizjonerka z odcinku ze Skrzynki Wielkiej.
Dalej, opóźniamy przejazd.
I ogarnęła nam za free, prawda?
Opóźniamy. Tak jest. <laughs> Jaka misja? Właśnie jesteśmy na darmowym przejaździe kolejką dzięki naszej serdecznej przyjaciółce, wizjonerce, która właśnie znajduje się za kierownicą w tym momencie i przy okazji wydaje mi się, że to idealny moment, żeby pochwalić się brelokami wykonanymi ręcznie przez tego delikwenta.
Lol. Przez autostopowicza.
Specjalnie tutaj, jako że jestem waszym fanem, wyciąłem wam z lasera takie oko.
O kur...
E...
O stary, nie no to jest, to jest...
<laughs> Bryloczki.
Nie, aż na potrzeby tego włączymy faktycznie na chwilę światło, nie? Myślałem, że pokazałem to do góry nogami.
<laughs> Trzymaj jeszcze parę sztuk, rozbój to.
Właśnie. O, zajebiście. Rozdamy pomiędzy osobami występującymi na materiałach.
Ale, ale
Pierdzielamy.
Mówiłem, mówiłem, mówiłem.
lecimy! Ale lecimy!
Trzymaj się.
Jak lecimy szybko!
Mówiłem, że to przypołowe miejsce. Może tego nie widać, ale prędkość jak na taką motorynkę jest zdumiewająca.
<laughs>
Napoiliśmy Menela, usiadliśmy na ławce i już jakaś koleżanka do nas podbiła.
Patrzcie, gdzie my wjeżdżamy w ogóle. Patrzcie, w jaką ciasną uliczkę wjeżdżamy w ogóle.
Dzień dobry wszystkim!
Podczas dzisiejszej wycieczki będziemy przeprowadzać oględziny krajoznawcze i badać infrastrukturę tego pięknego miasta.
Może wy coś chcecie powiedzieć? Jest z nami autostopowicz Konrad, prawda?
Ale rzeczywiście jestem tutaj z wami.
Przyjechałeś skąd?
Koszalina.
Dokładnie tak, w bagażniku.
Koszalin śmierdzi śledziami!
Może ty chcesz coś powiedzieć?
Tam czy jakiś o trafi się dziś? Ej, odmachał!
Chodź tutaj do nas, szybciej!
Falling in love with you.
Witamy ludzi z Meleksa obok. Witamy na wycieczce we Wrocławiu. Bardzo mi miło po prostu.
Bo tam to się zdarza, że kobieta ma siusiaka.
Lekarza.
Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
<laughs> Słuchałem naszego gadania.
Materiały są prawdziwe. Śliczne krajobrazy, śliczni przystojniacy. Ej, zapaliłbym jointa, tu, tu byśmy mogli bez przypału zapalić jointa, bo cały dym by zostawał z tyłu za nami.
Moi drodzy panowie, to już chyba koniec tego. Tak więc lecimy.
Zbieram na piwo.
Dobra, tak więc zakończyliśmy.
Ej, no to wszyscy, to wszyscy na piwo zbierają. Wodopój został zamknięty, ja nie będę wszystkim sponsorował alkoholu tutaj we Wrocławiu.
Jak się Państwu podobało?
Właśnie.
Było super, super ekstra.
Dokładnie. Jak... Dziękujemy panie bardzo serdecznie za przyjazd. Hello guys, today we found a foreigner with a lot of talent, really talented kind of guy.
<laughs> I don't have any talent.
This is Talent Show. Jesteśmy w nowej lokacji z Autostopowiczem, prawda, Autostopowiczu?
Tak jest.
Ej, no ty zawsze mówiłeś.
Serio?
<laughs> Kuba, ej, Kuba zapomniał swojej kwestii, drodzy państwo.
Nie no, tak naprawdę nie wiedziałem po prostu, że teraz ja, ja mam coś powiedzieć, nie?
Skąd się wziąłeś, Autostopowiczu? Z jakiego miasta przyjechałeś?
Z Koszalina.
Z Koszalina? I chciałeś jechać na Poznań, ale właściwie to cię zgarnąłem do bagażnika, prawda?
Ja jestem Radek i właśnie wracam z wyspy. No jam session, tam mój, mój kumpel basista jest między innymi.
Na wyspie Tamka?
Coś gracie?
Na wyspie Tamka, tak.
Kuba, ja ci mówiłem, że mamy iść na Tamkę.
Zobaczcie, no, taki breloczek, nie?
A co ty im pokazujesz?
Ten breloczek stworzył ten człowiek, no, on jest fanem
To...
Tak, słyszałem, ja sobie...
wizjonerów i trafił do nas jako autostopowicz.
Ale co tam jest napisane, bo ja się przerażam, że PiS. A, wizjonerizm, bo ja przeczytałem PiS tylko.
Visionaries. Visionaries.
Ja już taki nastawiony, o kurde, nie.
<laughs> Że my jesteśmy z PiS?
Tak, a dalej czytałem, może jebać będzie dalej, ale było tylko PiS. Ty wracasz ciągle z Woodstocku? Bo ja już wróciłem.
No, on przez całe życie wraca właśnie, wiesz, to, na, to jest jego misja życiowa, wrócić z Woodstocku, ale ona trwa już tyle czasu i jeszcze mu się nie udało tego zrobić.
On zjebał tą misję, nie, ciągle mu się nie udaje.
On nadal nie wrócił z Woodstocku, to miejsce wygląda nieźle.
Autostopowiczu, czy dalej chcesz dojechać do Poznania?
Dzisiaj chyba nie dam rady.
Okej.
Potrzebujemy perkusisty, żeby zagrać absolutny czad.
Ej, ja jestem perkusistą, Kuba!
Patryk, teraz nagraj, teraz.
Kuba! Nagrywaj, nie, nie, trzymaj to.
Szybko biegnij, biegnij.
Myślisz, że umie, tylko nie... Dawaj, Patryk. Patryk zagra wam próbkę swoich umiejętności i wy poziomem oklasków zdecydujecie, czy zostaje dalej. Okej? Okej!
Włącz mikrofon, szybko, włącz, włącz, włącz.
Brawa dla Patryka!
Szybko.
Patryk, jedziesz!
No włączyłeś. Chciałem krzyknąć brawa dla Patryka.
Jak on gra w ogóle, ty, patrz. Patrz jak się pci.
Ej.
Propsuję cię, mordo, za ten występ.
No, ona pokaże swoje umiejętności.
To był zajebisty występ.
Bo świetnie zagrałeś, wiesz?
Co?
No, grasz w ogóle?
Czekaj,
Uważasz, że ładnie, czy że nie?
Nie, no dobrze.
Coś tam kiedyś grałem, ale tylko trochę, nie?
Na mamy display.
W sensie to nie było profesjonalne.
Dla mnie to jesteś najlepszym perkusistą dzisiaj.
Serio?
Ja jestem muzykiem, nie?
Natalka przyszła tu ludzi i nie chcą, żeby...
Nie, nie, to jest światło tylko. Kim jesteś, leśna wróżko?
Tak, ja jestem wróżka z jabłuszka.
Wesoły. Może ktoś chciałby sobie tutaj pośpiewać do mikrofonu.
Ej, zobacz, a tu jest jej totem.
Ej, Autostopowicz!
Patrz, to jest twój totem.
Nie, mój totem jest z boku, mogę wam pokazać.
O, tam.
Ten chłop.
Ja też wiem.
Jak podoba ci się totem?
Stanąłem na tym Czułem, jak energia wypełnia każdą jedną cząstkę mojego ciała, a teraz jestem gotów do transformacji w Super Saiyanina trzeciego stopnia.
Nie, nie, tylko nie transformacja w Super Saiyanina!
To jak się kameruje, myślisz, że będzie coś dobrego? Ja tak czuję.
Oczywiście, że będzie dobrego, ja tak czuję, bo ja nawet nie czuję, że rymuję.
On nawet nie wie, że freestyluje.
Nie mam nic do powiedzenia, bo chyba to było zajebiście dobre.
Jesteś zwykłą parówką, bo jak cię zjadłem na freestylu, to poczułem, że było trochę tłusto. Ej, ten frajer! Nie... Dobra, zaciąłem się.
Ten freestyle nie szedł ci zbyt doskonale, ale to może dlatego, że się śmiałem.
Ale to jest zwykła frajerzyna i teraz...
Hakuna Matata. Jak cudownie to brzmi.
O kurwa!
Hakuna Matata.
Ej!
To nie byle bzik.
Autostopowicz, jak to skomentujesz? Koleżanka chce wyskoczyć poza wyspę. Możecie wpaść do wody, jeśli autostopowicz po prostu dmuchnie. Autostopowicz, dmuchnij.
To nie jest żadne auto! Nie widziałam samochodu!
Ale to jest autostopowicz, ten gość.
Idziemy szukać Ajkosa.
Ona się leciała. To jest kolega, tak?
Ale oni nagle spalili.
No i widzisz, tak jest zawsze. Musisz wziąć kontakt. Teraz wam pokażę, jak się ujeżdża szkodnika.
To jest szkodnik.
Yeah, guys!
Ej, zatrzymaj się. Zobaczyli, że to nagrywanie, to pomachali do kamery i poszli sobie dalej.
No, ja to wrzucę do odcinka.
Mam dla was zadanie specjalne, nie? Powiedzcie do niego Bebzol.
Bebzol?
Yes.
But I don't know what does it mean.
If you're drinking really a lot of beers, uh, your stomach...
You're gonna get a big tummy and...
Ah, okay. Yeah, and Bebzol means stomach after a lot of beer.
But it's not a Bebzol.
Both of you. But but that's, that's the point of the video. You just have to call him a Bebzol.
Ah. Uh, Bebzol.
Yeah, you're a Bebzol.
Yeah.
I am not Bebzol.
You're not, but you are Bebzol.
Yeah.
At the, at the, at the same
Yeah, he's a Bebzol.
Widziałem Bebzol.
Ty wyjeżdżasz na Poland Rock Festival, człowieku.
Show me Bebzol.
Yeah.
Dawaj Bebzol.
Show Bebzol, show Bebzol.
Show,
Show me your dick. Dick, now dick. Show dick.
Musicie, musicie jego nazwać Bebzol, właśnie o to chodzi.
Bebzol. Bebzol.
O, i on też się nazwał, czyli Zajebiście.
Ja nie jestem Bebzol.
Bebzol. Już.
E, to było takie amerykańskie Bebzol.
No to nawet takie ekskluzywne, zajebiste, czyli mam dwa punkty, a nie jeden.
Ja bym wrócił z Woodstocku, jest trzy tygodnie po Woodstocku.
Szlecha, tylko
Ja to tłumaczę, o co chodzi, nie? Ej, w dwa tysiące piętnastym wyjechał na Woodstock i jeszcze nie wrócił, wiesz? I właśnie w taki sposób trafił w nasze szeregi. Dlatego on jeszcze się zajmuje manufakturą i stworzył bransoletkę z logiem wizjonerów. Znaczy bransoletkę, kurwa, wisiorek.
Są wizjonerzy?
My jesteśmy wizjonerami.
Jaka jest wasza reakcja na autostopowicza?
No to, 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 to,
Ja, ja się...
Pozytywnie, dokładnie.
Poland Rock, jakby ja polecam.
No.
Zawsze się.
Ma headbanda, ma...
Musisz się przywitać ogólnie.
Ja mam taką myśl dzisiaj, dlaczego karły robią fikołki, a nie... Dlaczego tak się przyjęło, co nie? Jakby...
To by
<laughs> Co,
To moja myśl na dzisiaj.
mógł powiedzieć?
co jest?
Widziałem najlepsze momenty wizjonerów, także potwierdzam, że bardzo, są bardzo wizjonerskie.
Dzisiaj... Dzisiaj spotkaliśmy fana i razem z fanem chcielibyśmy pozdrowić bardzo serdecznie całą naszą ekipę oraz wszystkie osoby, które kiedykolwiek ujrzały te materiały.
Serce Piotrka jest podzielone, że nie należy tylko do mnie.
Między kogo? Tak?
Ale jeszcze do mnie, tak?
Tak.
Ale wiesz, że ten człowiek i jego dusza należą do mnie i wszystko, co jest jego własnością, jest
O kurde.
To my też jesteśmy
moją własnością.
O,
połączeni w takim razie.
Czyli wszyscy jesteśmy połączeni siecią.
to dużo, dużo masz tych serc.
Logo wizjonerów wykute na drewnianej desce.
No.
Drewniana deska.
Wygląda bardzo gustownie i tak jakby magicznie.
I ten chłop to zrobił. Chłop właśnie też powiedział, że jest fanem. O, i no.
Zrobiłem zbliżenie na autostopowicza.
Karimaty masz nawet ze sobą.
No to jest autostopowicz, bez kitu.
Ty, no, takie atrybuty autostopowicza, prawda? Karimata.
To on ma jeszcze wisiorek, ma to, to na głowie takie.
I jeszcze ma... Ej, właśnie. On jeszcze z tego Woodstocka nie wrócił.
Ej, ale faktycznie, czy czuć taki klimacik, co nie? Woodstockowy.
Przyznaj się, nie? Jakie substancje chemiczne znajdują się w twoim organizmie teraz? <laughs> Masz mu mowę odebrało. Widzicie?
Co jest?
To znaczy, to znaczy, że go przejrzałem na wylot.
Hemoglobina. Taka sytuacja.
Potas.
Coś tam kmini, nie jest z nim tak źle.
Ta osoba jest też przeze mnie zwana pan negocjator, więc teraz tak. Uważam, że niebo jest niebieskie.
Ciekawa koncepcja, aczkolwiek teraz jak patrzę w niebo, to go nie widać.
Udało mi się uchwycić kurku, który...
Nie mam jak jakby zweryfikować tego, co nie? Bo tak nie widzę tego nieba.
Mam fotki, za chwilę mogę ci je pokazać. Ale ten, to jest, ten to jest zwykła, czyli
Chyba że poświecisz latarką.
Broda teraz opowiada o pająkach.
po prostu... Mam znajomego hodowcę, który mieszka trzydzieści kilometrów ode mnie i on mi po prostu sprzedaje karaczany, czyli karalochy.
O, matko!
Jak samiec pająka chce zapłodnić samicę, to on musi tak ją podnieść od spodu i użyć tych nogogłaszczek, żeby jej włożyć na płytkę,
Głaszczę nogę, głaszczę.
O kurde.
O, fuck.
żeby je wcisnąć jej do płytki. Tutaj.
A one tak y, nogami stukają w ziemię, co nie?
No.
Chyba jestem za młody, żeby takich rzeczy słuchać.
Ograniczenie wiekowe na ten materiał.
Tak.
Taki pajączek nigdy ci nie uciekł?
Uciekł, pewnie, że uciekł.
Serio? I...
Przecież ja mam taką hardkorową historię.
O?
Ja byłem wtedy w Austrii, nie było mnie w ogóle w Polsce. Coś ją zaczęło strasznie boleć w nodze, nie?
Ona miała ptasznika w nogawce, ten.
Yy. Tak, ptasznik był w nogawce. I on ją kąsał przez całą drogę w nogę. Teraz naszym podstawowym zadaniem będzie przedstawienie nowych uczestników tego teleturnieju. Kim jesteś? Yeah! Dobra, a więc to jest Yeah!
Nie, czekaj, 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 nie, nie, nie.
Wydaje mi się, że on próbuje na mnie rzucić jakiegoś spela, nie? On zna język smoków ze Skyrima! On jest Dovahkiinem! Tak, na nim, zademonstruj.
Nagrywa, ja coś mu powiem.
To jest coś jak Kamehameha, Fuzrodak. Patryk, przesuń się, przesuń się, mordo. Pole strzału. On chyba naprawdę zna słowo mocy.
Fus! Ruda!
Ej! On naprawdę zna słowo mocy! Na takiego propsa, nie? Człowieku.
Resuscytacja krążeniowa-oddechowa. Pierwsza pomoc.
Skyrima, ja mam...
Dobra.
Napierdalam, napierdalam chuj w peso, nie? I chciałem chuj napierdolić w peso, ale...
Bierzemy go. Musimy go zakopać.
Co?
Nie?
Ten chuj mnie zakuł w kajdanki. Ej, faktycznie go zakuł w kajdanki.
Kurwa, on mnie zakuł w kajdanki. Nic złego kurwa nie zrobiłem, on mnie zakuł.
Ej! Bo poznaliśmy sztywniutką mordeczkę, która siedzi w uniwersum The Elder Scrolls i teraz tak, przed kamerą zadam ci osobiste pytanie.
Dobrzy chłopacy patrzą na świat zza krat.
Jaka preferencja co do rasy?
Często grałem Argonianinem i Khajiitami. To
E... Kurwa, bateria się rozładowała.
Nie.
Trafiliśmy na kolejne Skyrimiary.
Czołem.
Ja nazywam się Zosia.
A jaki jest twój pseudonim?
Nie mam.
Samosia.
Musimy im wymyślić jakieś pseudonimy.
Ja wymyśliłem.
Ja mam dla niej pseudonim.
Kuba, ja wymyśliłem. Zaczarowana truskawka. To jest mój
Dobra, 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 czekajcie. Ej, musicie... Uno momento, por favor. Czym się interesujesz i ja ci wymyślę ksywę. Jak powiesz, że Netflix and chill, seriale,
Nie.
To idziecie stąd.
Dobra, nie martw się.
Bardzo lubię śpiewać, czytać książki.
Poproszę o mikrofon na chwilę.
Już mam ksywę.
No.
Ja się czuję bardzo skrępowana przez to, że tutaj jest kamera.
Trzymaj mikrofon.
Aczkolwiek myślę, że przyszłaś tu właśnie
Ale to
Droga...
dlatego, że tu jest kamera, prawda?
Jak się nazywasz? Wyobraź sobie, że jej tu nie ma.
Zosia.
Przecież on nawet nie umie nagrywać, bo to jest autostopowicz, który do nas losowo dołączył
Ja nawet nie wiem, ja nawet źle trzymam.
My jesteśmy tu przez przypadek.
dzisiaj i on nagrywa więcej jego niż ciebie.
No to tak ja.
Jakie są twoje zainteresowania?
Lubię malować. Studiuję pedagogikę. Nie, nie, bo ja się stresuję. Nie stresuj się.
Nie, nie ma... Mordeczko, po prostu ja ci to wytłumaczę w sposób łopatologiczny, wiesz o co chodzi? Kiedy obiektyw
Stresuję.
Ale to zobacz.
kamery skierowany jest w kierunku twojej twarzy, co nie? Wyobraź sobie wtedy, że jesteś na randce z chłopakiem i musisz wypaść jak najlepiej. Po prostu spoglądaj się w kierunku obiektywu i zachowuj się absolutnie naturalnie.
To tym bardziej mnie stresuje.
Wtedy praw komplementy i emanuj pozytywną energią, a wypadniesz naprawdę bardzo pozytywnie.
To jeszcze gorzej.
No nie.
Nie, to jeszcze gorzej.
Chodzi o to, że kiedy znajdujesz się na randce, to musisz się zachowywać po prostu naturalnie, a nie stresować się tym, że jesteś na randce. Musisz być po prostu sobą.
Ja chcę coś powiedzieć, Kuba.
Nie.
Ekspozycja na bodziec stresogenny powoduje zmniejszenie stresu przez bodziec stresogenny.
Student psychologii.
Dokładnie.
Nie, ja tak nie uważam.
Dawaj, Patryk, zrób jakieś dziwne zbliżenie jako zakończenie odcinku.
Ja wiem, co zrobię, ten vertigo efekt i... O, idealnie to wyszło. Jak miałem osiem lat, to nagrywałem, jak sobie siedzę i się bawię zabawkami, nie?
Przecież ja nagrywałem z tobą.
Ale... Student dziennikarstwa.
Ale...
Jak byłem nastolatkiem, to nagrywałem nastoletnie rzeczy, jak byłem dorosłym, to nagrywam dorosłe rzeczy.
Co? Mordo, co tam u ciebie słychać, kurwa, bo mia- mieliśmy się w ogóle kontaktować.
Mieliśmy się kontaktować.
A ty, kurwa, poleciałeś, ej, normalnie, normalnie,
Ty też chuja poleciałeś.
A przecież to jest ten człowiek z poprzedniego
kurwa, głuchy...
Głuchy
odcinka.
Głuchy telefon, kurwa, to chciałem powiedzieć, ej, na niego będziemy mówić głuchy telefon.
telefon. Telefon.
Siema, mordo, broda.
Pietia.
Ale to jest twoje imię czy ksywa?
Chyba.
Na podstawie naszej rozmowy, która odbyła się przed tym nagraniem, wyniknęły pewne niezwykle interesujące fakty. Okazało się, że ten koleś wynalazł azjatyckie dystrybutory używanych damskich majteczek, czajcie? On to wynalazł. On jest, on jest, on, on jest, on jest ich wynalazcą, czajcie?
Nie, to nieprawda. Nie.
I ten człowiek jest geniuszem, zbił takie grube siano na damskich majteczkach.
Wiesz, pewnie gdybym był... Nie no.
Autostopowicz to jest jego ksywa.
Ale autostopowicz taki normalnie, tak jak my.
Ja jestem chyba jedno piętro niżej.
Autostopowicz, co ty robisz?
Gdy byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko, czułem jak dziecko. Tak więc trwają wiara, nadzieja, miłość. Te trzy! Z nich zaś najpiękniejsza jest miłość. Pogoda taka zimna, paskudna. Trzeba wyruszyć nową przygodę. Nową przygodę w podróż autostopem do Hiszpanii. Na południe, na zachód. Tam gdzie jest ciepło, Grecja, Kreta i inne tego typu atrakcje. To jest raj.
Dobrze, tak więc autostopowicz został wysadzony na losowej wiosce.
Ludzie są super, tylko trzeba znaleźć ich właściwych, wiecie. Znaleźć te pozytywne mordeczki i żyć, żyć pełnią życia, bo życie właśnie na tym polega, żeby doświadczać, żeby robić różne rzeczy. Wiesz, Patryk, słuchasz mnie, nie?
Słucham, no. W sensie ja tylko na chwilę coś po coś do auta pójdę.
No oczywiście, będzie dobrze, będzie lepiej.
No, no i zostawiliśmy go po prostu, bo już nie dało się tego słuchać. Szczerze mówiąc, po prostu, no <laughs> i, i tyle.